Okay, pretty boy, where's Fat Tony's fifty bucks? fifty bucks. fifty bucks.
<clears throat>
Este. Este es Saúl.
Czarnej fury blask, koło kręci się, silnik to diesel, wlewam w niego w chuj, wszędzie dym, wszędzie dym, lecę dalej z tym, jakbym szefem był, po to robię trym, co bym sobie żył, grube flow, wow, niczym ten Big Smoke, nawijany z tym, o to chodzi w tym, ej, lemoniada leje się suce na łeb, wypierdalaj jak przysrasz się, jebany psie, nie chciałem poznać cię, ej, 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 przekopię cię, kurwo, żebyś zdech. Nie szanuję cię, biorę kolejny wdech, nie zatrzymuję się, czarne włosy jej, szmata kręci się, jakby robiła pogo, ej, przewijany grubo lecę, ej, niewyczerpaną parę mam w moich kałachach, leci strzał, chłop se pada, odpalam se kompa, załączam se giereczkę, ej, lecę dwieście. Nie patrzę się za siebie, utrzymuję poziom, ej, jakbym robił na budowie, ej, stak po staku, głupi łaku. Nie podskakuj do chłopaków, bo może skończyć się źle, jak nie pohamujesz gadki swej, ej. Lecę dalej z tym, jakbym szefem był, po to robię trym, co bym sobie żył. Grube flow, wow, niczym ten Big Smoke, nawijane z tym, o to chodzi w tym. Lemoniada leje się suce na łeb, wypierdalaj jak przysrasz się, jebał cię, kurwa pies, ej. Właśnie kurwa tak, jebał cię pies, ej, jebany psie, ej, ej, kurwo jebać cię. Grube pozdro, ej. Nara.